To jest program Wojsko Polskie kropka P L. Adam Krzykowski. Dzień dobry. Dziś jesteśmy w Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia w Toruniu. Podglądamy rywalizację zabójców czołgów. Ale będziemy też na poligonie w Wędrzynie. Tam jest Marcin Gula.
A w tym programie jesteśmy również w Międzyrzeczu. To właśnie tutaj żołnierze siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej już za chwilę na tym checkpoincie będą uczyli się, jak reagować, jak podejmować decyzje w sytuacji kryzysowej. A więcej o ćwiczeniach Wilk dwadzieścia w programie Wojsko Polskie kropka P L już za chwilę.
Toruń na celowniku Spajka. Poligon w Międzyrzeczu pod łapą wilka. Tallboy zneutralizowany.
Tak wygląda rywalizacja najlepszych w Polsce zabójców czołgów, którzy do likwidacji celów używają pocisków Spike. Poziom adrenaliny sięga maksimum, bo z jednej strony każdy chce wygrać, a z drugiej każdy ma świadomość, że jeden taki pocisk kosztuje sto tysięcy dolarów. Szkoda byłoby go zmarnować.
Trzynastokilogramowy pocisk o średnicy dwunastu centymetrów jest jedną z najskuteczniejszych broni na świecie. Taka wyrzutnia może wystrzelić pocisk na odległość czterech kilometrów. W tym zasięgu właściwie nie ma celu, który może uchronić się przed uderzeniem. To Spike, przeciwpancerny, przenośny system rakietowy.
Składa się z trzech podstawowych elementów. Zespołu sterowania wyrzutni z celownikiem termalnym, kontenera z pociskiem i trójnogu. Zespół sterowania wyrzutni y, służy do, no jak sama nazwa mówi, do, do, do sterowania całym tym systemem. Po wystrzeleniu pocisku z konteneru za pomocą światłowodu z kamery pocisku przesyłany jest na bieżąco obraz do monitora L C D wyrzutni.
Do momentu uderzenia w cel pocisk może być sterowany za pomocą przycisków na rękojeści. Może zmieniać kierunek i dosłownie gonić uciekający obiekt. Do obsługi Spike'a potrzebna jest zgrana dwuosobowa drużyna.
Drużyna składa się z operatora i amunicyjnego. Operator jest jednocześnie dowódcą obsługi, odpowiada za całość, za przygotowanie Za wykonanie strzelania bojowego, wykonywanie zadań ogniowych. Natomiast amunicyjny jest potrzebny do przenoszenia pocisków, do przygotowania wyrzutni pocisków do strzelania.
Mimo że każdy z żołnierzy w drużynie ma wyznaczone inne zadania, ich umiejętności są niemal identyczne. To zapewnia znacznie większą skuteczność załogi Spike'a na polu bitwy.
Amunicyjny jest tak samo wyszkolony jak operator. Musi tak być wyszkolony, ponieważ gdy operatorowi coś się stanie na polu walki, żeby amunicyjny był w stanie go zastąpić. Także przeszliśmy takie samo szkolenie długie, tak samo ćwiczymy na swoich jednostkach i tak samo jesteśmy wyszkoleni.
Pocisk Spike przeznaczony jest przede wszystkim do niszczenia czołgów i transporterów opancerzonych. Posiada dwie głowice, wstępną do przepalania pancerza reaktywnego i drugą do spenetrowania pancerza głównego, nawet najlepiej opancerzonych pojazdów.
Przed samym strzałem rozkładamy zestaw, roz-, przygotowujemy wyrzutnię, trójnóg, pocisk, wyrzutnia. Stawiane jest nam zadanie bojowe, wskazywany cel, albo widoczny, albo niewidoczny. I operator zajmuje miejsce przy wyrzutni, wykonuje strzelanie.
Spike uznawany jest za najskuteczniejszą i najnowocześniejszą broń precyzyjnego rażenia na świecie.
Pozwalająca w swoich możliwościach realizację zadań w dzień, w nocy do celów stałych, ruchomych i co najważniejsze, dzięki systemowi manual i wyszkoleniu operatora możemy razić cele ukryte, nieobserwowane ze stanowiska ogniowego, czyli te, które manewrują, chowają się przed oddziaływaniem broni, y, która potrzebuje kontaktu wzrokowego z przeciwnikiem.
Droga do wstąpienia do załogi, która obsługuje taki sprzęt, zaczyna się w jednostce macierzystej, w której służy żołnierz.
Dowódcy, obserwując swoich podwładnych, kierując się ich predyspozycjami psychicznymi, wykonują doboru wstępnego.
Następnie wybrańcy kierowani są na miesięczne ćwiczenie do Centrum Szkolenia Artylerii Uzbrojenia w Toruniu. Kurs kończy się egzaminem, który nie upoważnia jeszcze do wystrzelenia pierwszego spajka. Po kursie żołnierz wraca do jednostki macierzystej, gdzie kontynuuje naukę. Konieczne są tysiące godzin spędzonych na trenażerach wewnętrznych i zewnętrznych, by usiąść za sterami prawdziwego spajka.
Stawiam zadanie.
A o tym, kto jest najlepszy z najlepszych w strzelaniu z takich wyrzutni, powiemy już za tydzień.
Rozpoznanie leśnego terenu to jedno z elementów ćwiczeń Wilk dwadzieścia, a to z kolei ćwiczenie jest jednym z ostatnich elementów przed certyfikacją P K W Rumunia.
Ponad trzydziestoosobowy pluton przedziera się przez ciężki, zalesiony teren. To element scenariusza ćwiczeń Wilk dwadzieścia zorganizowanych na poligonie w Międzyrzeczu.
Głównym zadaniem mojego plutonu w pierwszym etapie działań było rozpoznanie tego rejonu i rozpoznanie drogi marszu w celu sprawdzenia, czy nie ma tu jakiegoś przeciwnika, nie ma jakichś zawał czy innych e, przeszkód terenowych, które będziemy musieli ominąć. Na drodze naszego marszu takie przeszkody się okazały, że wystąpiły. E, W momencie wystąpienia tych przeszkód działaliśmy, e, obchodziliśmy te przeszkody i informowaliśmy dowódcę o tym, że zaistniały jakieś przeszkody terenowe, które trzeba było ominąć.
Przeszkody udało się ominąć, ale to nie jedyna trudność, z jaką podczas działań spotkali się żołnierze z siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej.
Z rozkazu bojowego wynika, że przeciwnik prowadzi natarcie na naszym kierunku. Będziemy się bronić w oparciu tu o ten teren, w którym się znajdujemy.
Taki zalesiony teren znacznie ułatwia działania defensywne. W gęstym lesie dużo prościej zamaskować na przykład opancerzone transportery. Takie ćwiczenia kończą półroczny okres przygotowań do misji żołnierzy ósmej zmiany polskiego kontyngentu wojskowego w Rumunii.
Jest to ciężki wysiłek dla, dla kompanii zmotoryzowanej, ponieważ tak naprawdę nie schodzimy z placu ćwiczeń, ze strzelnic. E, cały czas e, zgrywamy e, żołnierzy w drużynach, w plutonach, no i teraz tak jak widać w kompanii.
W tym przypadku kompanii zmotoryzowanej R osiem, która rozpoczęła ćwiczenie Wilk dwadzieścia po wcześniejszym przygotowaniu. Szkolenie to sprawdzian reakcji żołnierzy na zagrożenia, z którymi mogą spotkać się w trakcie misji.
Głównie reakcja na ostrzał artylerii, e, ostrzał broni mało, e, większy, większego kalibru, e, reakcja na różnego rodzaju zdarzenia chemiczne. Głównie będzie to teren nieznany, więc przede wszystkim reakcja w kontaktach z ludnością cywilną. Przede wszystkim pod tym względem musimy się przygotować,
Bo to właśnie kontakt z ludnością cywilną jest najtrudniejszym elementem ćwiczeń. Przede wszystkim dlatego, że często zachowania cywili nie da się przewidzieć. Wiele zależy od tego, jak ludność nastawiona jest do żołnierzy służących na zagranicznych misjach.
W zależności od tego, jaki wpływ dane państwo ma na daną ludność w danym obszarze i może im narzucać pewne e, sugestie do kontaktów z żołnierzami pozytywnie lub niepozytywnie, tak? Mogą działać na korzyść e, żołnierzy polskich, wojsk, wojsk sojuszniczych e, oraz mogą działać przeciw wojskom sojuszniczym.
W trakcie przygotowania do misji duży nacisk kładzie się na szkolenie medyczne, przede wszystkim to z zakresu samopomocy.
ponieważ największym zagrożeniem są rany postrzałowe i w momencie, kiedy żołnierz jest w stanie udzielić sobie sam pomocy, Na pewno minimalizuje to straty i to w bardzo, w bardzo dużym wymiarze.
W Rumunii służyć będzie ponad studwudziestoosobowa kompania zmotoryzowana. Głównym uzbrojeniem żołnierzy są transportery opancerzone Rosomak. osiemdziesiąt procent kompanii to żołnierze, którzy na misję zagraniczną jadą pierwszy raz. Pozostali to doświadczeni na misjach wojskowi, którzy dzielą się z młodszymi kolegami bezcennym doświadczeniem. Przygotowania polskiego kontyngentu wojskowego Rumunia to nie jedyne ćwiczenia siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej. Równolegle na Łotwie trwają międzynarodowe manewry Silver Arrow.
To wszystko przy jednoczesnym zaangażowaniu większości sił i środków brygady w ćwiczenie taktyczne z wojskami na ośrodku szkolenia poligonowego Wojsk Lądowych w Orzyszu pod kryptonimem Gepard dwadzieścia przez dwa. Jest to kontynuacja czerwcowego ćwiczenia Gepard dwadzieścia.
Ósma zmiana polskiego kontyngentu wojskowego Rumunia rozpocznie działania poza granicami kraju na początku przyszłego roku.
Tallboy. Niech Państwa nie zwiedzie ta sympatyczna nazwa, bo wcale nie chodzi o wysokiego chłopca, a o jedną z najniebezpieczniejszych bomb z czasu drugiej wojny światowej. Przed saperami z ósmej Flotylli Obrony Wybrzeża jedno z największych wyzwań – unieszkodliwienie bomby, która waży niemal pięć i pół tony.
Ponad rok przygotowań i akcja, która rozegrała się w ciągu kilku sekund. To moment największej w historii neutralizacji bomby lotniczej. Brytyjski pocisk Tallboy ważył prawie pięć i pół tony. W jego wnętrzu znajdowało się blisko dwie i pół tony materiału wybuchowego.
Byliśmy przygotowani na najgorsze. Wszystkie służby zabezpieczały rejon. Żadna osoba nie ucierpiała.
Ale jeszcze godzinę przed neutralizacją bomby nie było stuprocentowej pewności, że wszystko przebiegnie bez problemów.
Deflagracja jest to proces bardzo niebezpieczny. W każdej chwili może przejść w detonację. Dlatego apelujemy o to, aby dostosować się do stref bezpieczeństwa, które zostały na ten czas wprowadzone, aby wziąć sobie do serca wszystkie obostrzenia, które przez ten czas obowiązywały w mieście Świnoujściu i będą obowiązywały w dalszym ciągu.
Strefy bezpieczeństwa wyznaczone były w promieniu trzech kilometrów. Neutralizacji bomby lotniczej dokonano przez deflagrację, czyli wypalanie materiału wybuchowego. W pewnym momencie proces deflagracji przeszedł w detonację. Nad powierzchnię kanału Piastowskiego w Świnoujściu wystrzelił stumetrowy słup wody.
Cała operacja była bardzo niebezpieczna, natomiast czapki z głów przed nurkami minerami dwunastego Dywizjonu Trałowców, ponieważ została operacja przeprowadzona bezpiecznie na poziomie światowym. Nikt nigdy na świecie nie zneutralizował tak wielkiego obiektu pod wodą taką metodą, jak zrobili to nurkowie minerzy dwunastego Dywizjonu Trałowców.
O profesjonalizmie i doskonałym przygotowaniu świadczy to, że eksplozji nie towarzyszyły odłamki, które wydostałyby się z wody. Skomplikowana operacja nie naruszyła nawet delikatnych elementów znajdujących się w pobliżu obiektów.
Elementy przeszklone, które są sto metrów od miejsca detonacji, nie zostały naruszone. Ten tak zwany grzybek nawigacyjny, wcześniej oceniliśmy tą deflagrację, powierzchnie przeszklone są całe.
Proces neutralizacji Tallboya zaplanowano na pięć dni. Operację wykonano zaledwie w dwie doby. Przyspieszenie akcji wymusiły między innymi pogarszające się warunki atmosferyczne. Samą deflagrację poprzedziła brawurowa akcja nurków.
Pogłębienie otworu za bombą. Umożliwiło nam to dokładne zamocowanie pierścienia dystansowego i zamontowanie systemu, samego systemu do deflagracji. System do deflagracji przed zainicjowaniem deflagracji został sprawdzony trzykrotnie, po czym przeprowadziliśmy sam proces deflagracji, który przeszedł w detonację.
W Świnoujściu zdetonowano jedną z brytyjskich bomb zrzuconych na krążownik Lcow w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, choć do chwili znalezienia niewybuchu sądzono, że wszystkie tego typu ładunki spuszczone na niemiecki okręt eksplodowały.
Wszystko wskazuje na to, że wady miały zapalniki, które zostały zamontowane w tej bombie i tutaj doszukiwaliśmy się przyczyny po prostu niewybuchu.
Podczas przygotowań do największej tego typu akcji na świecie, z okolic, gdzie przez ponad siedem dekad spoczywał niebezpieczny kolos, wydobyto prawie pół tysiąca niebezpiecznych obiektów wybuchowych, w tym min morskich i bomb głębinowych.
Przeciwpancerny zestaw rakietowy Spike w rękach żołnierzy z szóstego Batalionu Powietrzno-Desantowego. Śmiercionośna broń potrafi skutecznie razić cele w odległości nawet czterech tysięcy metrów. Średnia prędkość takiego pocisku to ponad sześćset kilometrów na godzinę. A jak łatwo policzyć, osiąga cel już po dwudziestu kilku sekundach. Szybko? No to u nas czas na szybkie strzały.
Na początek ogłoszenie. Ministerstwo Obrony Narodowej zaprasza do udziału w akcji pod hasłem Marsz Pierwszej Brygady bohaterom walk o niepodległą. Wystarczy nagrać filmik ze swoimi popisami wokalnymi. Można wystąpić solo, w duecie lub całą rodziną. Warunek jest jeden. Zaśpiewać trzeba Marsz Pierwszej Brygady. Na nagrania czekamy do czwartku dwudziestego dziewiątego października. Warto się pospieszyć, bo na pierwszych trzydziestu rozśpiewanych czekają nagrody. Dodamy tylko, że z całości lub fragmentu wysłanego filmiku powstanie spot filmowy. Tak więc baczność do śpiewników, biegiem marsz.
Swój życia los na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Mówili, żeśmy stumanieni, nie wierząc nam, że chcieć to móc. Laliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz.
Rozśpiewani przyspieszamy kroku, bo kolejne kolumny pojazdów wojskowych z dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich wyruszyły na poligon w Orzyszu. Powód? Ćwiczenie Lampart dwadzieścia. Część sprzętu transportowana jest koleją, by w jak najmniejszym stopniu powodować utrudnienia na drogach. Szkolenie Lampart dwadzieścia ma potwierdzić polską zdolność do działania w ramach tak zwanej szpicy NATO. Teraz kolej na oderwanie się od ziemi. Fruniemy bowiem w góry na szkolenie dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej. I tu nie ma co za dużo mówić, to trzeba zobaczyć, więc patrzymy i podziwiamy. Lecimy dalej, tym razem z pomocą. Konkretniej mówiąc, ósmego października ósma Baza Lotnictwa Transportowego zrealizowała już siedemnastą w tym roku akcję Serce. Wojskowi piloci wraz z transplantologami Śląskiego Centrum Chorób Serca w Zabrzu kolejny raz uratowali ludzkie życie. No to powiemy krótko, po żołniersku. Wielkie brawa i tak trzymać.
Zawody w Toruniu pokazały, że polscy żołnierze nie mają się czego wstydzić. My już kończymy, ale spotykamy się za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia. Dzięki.